W tym tygodniu świętowaliśmy Dzień Świętego Patryka, a od koleżanki dostałam takiego zielonego keksa ze spiruliną. Był naprawdę przepyszny. Ta spirulina dodała mu nie tylko koloru, ale też dużo zdrowia. Wybrałam się również w 3-godzinną podróż do Krakowa, by sprzedać nasze ukochane auto, w którym tak wiele przeżyliśmy. To były ciężkie chwile pożegnania dla mnie. Choć nie przywiązuję się do aut, to jednak w jakiś szczególny sposób było po prostu nasze. Rano zaskoczył nas śnieg. Zawsze jakoś tak jest, że jak mam jechać gdzieś sama, to pada śnieg. Pożegnania są zawsze trudne. Nawet takie pożegnania zwykłych, niezwykłych rzeczy. To ostatnie spojrzenie i oddaję kluczyki. A potem udaję się do Galerii Krakowskiej, w której jest stacja PKP Kraków Główny. Trochę pozwiedzałam stare kąty. Tyle pyszności do mnie mrugało i ciężko było się oprzeć. Choć w Krakowie mieszkałam 8 lat, skończyłam szkołę średnią oraz studia i znałam naprawdę bardzo dobrze tą stację, to teraz się w niej po prostu gubiłam. Wszystko się bardzo zmieniło. Jest olbrzymia, nowoczesna. Ciężko się odnaleźć. Ja pamiętam jeszcze czasy, gdzie w podziemiach sprzedawano stare książki. A teraz to wszystko wygląda zupełnie inaczej. Kolejka do toalety była olbrzymia, a ja znalazłam taką płatną. Musiałam skorzystać i byłam bardzo pozytywnie zaskoczona. Muzyczka, palmy, lusterka, wszystko czyściutkie i pachnące. Warto było tych pieniędzy. A potem udałam się już na platformę pociągu. Te rozkłady jazdy są takie same jak 20 lat temu. Wciąż bardzo trudne do przeczytania. Na szczęście odnalazłam informację o moim pociągu i o peronie, z którego odjeżdża. Miałam jeszcze pół godziny, żeby rozejrzeć się po stacji. Bardzo mnie wszystko ciekawiło, a najbardziej mnie wołały te wszystkie piękne desery i czekoladki. Zobaczcie sami.
Ale przy kasie byłam grzeczna i wzięłam tylko deser chia z owocami. Potem udałam się na peron pociągu, a przynajmniej próbowałam go znaleźć. Wszystko było naprawdę duże, przestrzenne, nowoczesne i ten pęd ludzi. Tutaj krakowski kebab wyglądały tak apetycznie, że musiałam spróbować. No i chyba ruszamy już do naszego pociągu, tak zwanego po staremu Bałaj, a po nowemu Mehofer. Pociągi teraz są też nowoczesne, bardzo ładne, zadbane i czyste. Teraz kupuje się bilety z miejscówką, żeby zapewnić sobie miejsce w pociągu. A ja pamiętam czasy, kiedy stało się na korytarzu jak szprotki i jechało długie godziny. Jak wiele się zmieniło przez te 20 lat, jak świat poszedł do przodu. Często w naszym pędzie życia nie zauważamy tych drobnych zmian nas otaczających. Dzięki temu, że sprzedałam auto, mogłam mieć chwilę dla siebie, przejechać się pociągiem, zobaczyć, jak wiele się rzeczy zmieniło, trochę pomyśleć. Choć jest to czas na pewno melancholii i takich przemyśleń, trudnych decyzji, to żeby coś się mogło zacząć, to coś musi się skończyć. I sprzedaż samochodu jest takim zamknięciem rozdziału w naszym życiu. Tutaj mówię do widzenia mojej mandarynce, którą zaopiekuje się pani Katarzyna. I wciąż pakuję, pakuję, pakuję. Temu pakowaniu nie ma końca. Koleżanka przyniosła nam pyszne racuchy. A wieczorem wspólnie spędziliśmy chwilę przy stole. Mieliśmy też gości. Na co dzień mieszkamy wiele kilometrów od siebie i ciężko widywać się często. Ale mój tato postanowił pokonać te kilometry, by zobaczyć się z nami, w pewien sposób pożegnać się i życzyć nam szerokiej drogi.
Przez te ostatnie kilka dni bardzo wiele ludzi nas odwiedza z różnymi małymi prezentami, by właśnie powiedzieć to swoje do widzenia, do następnego miłego zobaczenia. Z pozoru dni wyglądają całkiem spokojnie, ale dzieje się bardzo dużo. Wynosimy meble, które kupują różni nasi sąsiedzi i przyjezdni. Mamy też gości i sąsiadów, którzy po prostu przyjeżdżają pomóc, czy to spakować, czy zająć się dziećmi, czy zrobić nam jakiś posiłek, byśmy nie zasłabli. I za tą wielką pomoc, dobre słowo i uśmiechy wszystkim serdecznie dziękujemy. Dzisiaj też zdałam sobie sprawę, że dzieci potrzebują wiosenne obuwie, bo w Tajlandii kozaki się nam nie przydadzą. Więc mierzymy stopy, bo przez zimę zawsze trochę urosną. Do przeprowadzki zostało nam tylko 10 dni.